Cześć, witam was bardzo serdecznie w filmie, w którym zaprezentujemy wam dziesięć przykazań Zagrajmera. Ja jestem Knitek, ze mną jest...
Karulek.
Od razu mówimy, że trzeba sobie ten filmik włączyć na full screen, by widzieć przykazania. Yy, nim zadacie jakieś głupie yy, pytania w komentarzach lub jakieś ko- głupie komentarze yy, przyczepiające się do dziesięciu przykazań lub do nas, napiszecie to, po, poczekajcie na filmik albo zobaczcie filmik wyjaśniający dziesięć przykazań Zagrajmera. Yy, mamy pełne prawa autorskie do tych przykazań, sami je napisaliśmy, wymyśliliśmy, a teraz przejdźmy do, ich, do głównego celu tego filmiku.
Jam jest guru twój, który wy, wydarł cię z cięższości dnia codziennego i wciągnął w piękny świat Zagrajmy wy. Przykazanie pierwsze. Nie pluj i nie uderzaj w mikrofon.
Przykazanie drugie. Nie naśladuj innych zagrajmerów.
Przykazanie trzecie. Nie kradnij cudzych pomysłów.
Przykazanie czwarte. Nie lekceważ praw autorskich.
Piąte. Nie bluzgaj nadmiernie.
Szóste. Nie kaszl i nie kichaj do mikrofonu.
Siódme. Nie nagrywaj Minecrafta, bo są lepsi.
<laughs> Ósme. Nie zanudzaj widza swego.
Dziewiąte. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu Zagrajmerowi.
Dziesiąte. Nie pożądaj widza jego, ani żadnej rzeczy, która jego jest. Od razu mówię, że to, że wymyśliliśmy te przykazania, to nie znaczy, że się do nich stosujemy.
I że umiemy je czytać.
Dokładnie. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.